Spadek liczby zakażeń COVID dziewiętnaście umożliwił decyzję o przywróceniu do normalnego funkcjonowania większości oddziałów szpitalnych. W tej chwili pacjenci covidowi przyjmowani są jeszcze na oddziałach zakaźnym, intensywnej opieki medycznej, psychiatrycznym oraz dziecięcym i neurologii.
Działa normalnie już chirurgia, ortopedia, ginekologia, która cały czas działała razem z noworodkami, aczkolwiek nie wyklucza to porodów covidowych, bo one cały czas w małej ilości, ale jednak się odbywają. Neurologia, która ma dziesięć łóżek covidowych wydzielonych i one są dla bezpieczeństwa, ponieważ ludzie z udarem zakażeni też muszą gdzieś dostać pomoc, to, to dlatego tak tam jest zrobione. Rehabilitacja, która działa z mniejszymi przerwami, ale przez cały czas. Oba oddziały wewnętrzne są już odcovidowane i oddział dziecięcy, który ma zlikwidowane jakby łóżka te covidowe dziecięce, ale cały czas jesteśmy przygotowani, ponieważ my tam mamy w bardzo ładnym standardzie przygotowane izolatki. Jesteśmy gotowi do przyjmowania dziesięciu czy nawet kilkunastu, kilkunaściorga dzieci z rodzicami.
To, że w szpitalu jest coraz mniej pacjentów zakażonych koronawirusem i tendencja jest spadkowa, nie znaczy, że wirus odpuścił na dobre. Zdaniem lekarzy epidemiologów w jesieni czeka nas czwarta fala pandemii. Przemysław Wojtys zachęca wszystkich do szczepień przeciwko COVID dziewiętnaście, aby tych zakażeń było jak najmniej.
Widziałem tutaj zdrowych ludzi, którzy umierali na COVID. Byłem nawet na pogrzebach takich osób i, i naprawdę nie potrzebuję więcej dowodów na to, że COVID to jest wyjątkowej klasy dziadostwo, wyjątkowej. I w ramach ochrony nie tylko siebie, ale moich najbliższych, każdy powinien się zaszczepić.
Choć szpital pracuje już w większości dla pacjentów niecovidowych, to przeróbki budowlane są nadal i w razie czwartej fali pandemii oddziały uda się z powrotem przekształcić na covidowe.